Mm.
Cześć!
Tu Antek i jego tata.
Tak jest, słuchajcie, dzisiaj mamy koszenie rzeżuchy, ale sieczkarnią. Rzeżuchę, jak widzieliście w ostatnim filmie, zasadziliśmy. E, Jej stan jest taki, dosyć taki spory.
Mm. Doskonały.
O, Justyna ci postawiła, Antoś. Weź ten traktor na razie.
Mm, Justyna. Kosić?
No.
Tata?
Słuchajcie, i teraz y, rozpoczynamy. Wzięliśmy do tego celu Jaguara.
Nie, to, to ciężko.
No. Jaguara z disco. Weź Justynka ten traktor.
Mm.
<laughs> Ciężko miał przejechać, ale przejechał chociaż troszeczkę. Weź jeszcze raz Antoś przejedź. No, a czuć rzeżuchę, nie?
Mm.
Ciężko, ciężko, dzień dobry. Ciężko tutaj przejechać teraz. Blokuje się chyba, co, synuś?
No.
O.
Zobaczymy, czy coś zostało. Nie, ale trzeba wolno jechać, bo może tam coś się zepsuć chyba.
No, bo jeszcze nie wzięliśmy w sumie przyczepy. Tam mamy Joskin
No, skin. Mm.
i tutaj tego od ojca.
Mm.
A rzeżucha, patrzcie, już się tutaj pogniotła.
Oj, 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 oj.
No tak to wygląda, Antosiu. Tak samo, wiesz, na normalnym polu, jak przejedziesz po roślinach, no to też się zniszczysz. Zabijesz je, nie? Jak przejedziesz, pognieciesz i...
Na ziarko.
Mamy jeszcze, słuchajcie, żeby wam tutaj zaprezentować ten e, header do Jaguara, ten...
No.
e,
Ale my już zaprezentowaliśmy kiedyś.
No, kiedyś, ale tutaj wzięliśmy go, nie? Tutaj, bo mama miała nam pomóc, ale wolała nas.
Jak trudno, nie można na nią liczyć.
I co tam powiesz, Justyna?
No.
Co tam, Justynko?
Jest taka e, foli, e, taka jakby e, ta, e, t- folia, ale to guma. Jaguar też ma takie coś, że, że na przykład kamyki nie wpadną.
Aha.
Albo jak tutaj by mogły wpaść, to tutaj to od razu przerzuci.
No.
Już, prawda?
No.
Taki.
Czy wy już skosiliście tą żużu?
Tak, no zobacz jaka skoszona.
Ojeju.
Aż leży.
Justyna, a ty co zrobiłaś?
Mamo, weź!
Też skosiłaś?
Mm.
Weź ją Ania przytnij i zobaczymy jak będzie szło Jaguarem, ale
Przycięta. A później Antoś dostanie na kolację trochę zielska.
przycięta. O, na
Antoś lubi.
Nie.
kolację. Antoś, co ty na to powiesz?
Nie.
Dlaczego?
Antosiu, a, a jak bardzo lubisz kapustę kiszoną?
Nie lubię!
Antoś nienawidzi kapusty kiszonej.
A jak był mały, to jadasz mu się uszy trzęsły.
No ale teraz już mu się niestety nie trzęsą, bo...
Nawet, nawet mu się dziurka w nosie nie trzęśnie. Koń? A, a, już nie jest koniem, tak, Antoś?
No, patrz, Justyna siada mu nad ojca. Popsuła chyba już.
Nie.
Popsułaś czy nie?
Nie, nie popsuła.
Straszy cię tata? Padre? Dobra.
Dobra.
Dobra, Antek będzie miał wiosenną sałatkę.
Antoś, przemień teraz y, header w Jaguarze.
Czysty ten header, żebyś mógł zjeść.
Jest przypięty.
Nie, no weź ten drugi, Antoś. Odepnij ten disco. I weź tamten.
Do zbierania trawy.
Zobaczcie, Antoś już nie jest łysy, bo się tak wszyscy o niego martwiliście.
Tak, już mu odrosły.
Że już mu odrosły. Justynę teraz trzeba przyciąć.
No ale nie na łyso. I uwaga, teraz wielki test, zobaczymy jak tutaj idzie.
Woda się trochę, wata się trochę podnosiła.
Oj, coś nie idzie.
Idzie. Tylko musiałem trochę mocniej popchnąć.
Mhm. To jeszcze powinno sypać w sumie, nie? Chyba na przyczepę. A gdzie ty masz?
Szkoda, że w tych kombajnach z Brudera nie ma takiego przelotu, że, że leci ym, y, y, jak naprawdę. To tutaj by był taki mały ślimak i wtedy yy, i w ogóle w dodatku szkoda, że te brudery nie są na baterię, prawda?
Ojeju, ale to by była. No, to by było dobrze, nie?
No. No. Wszystko by samo działało.
Mhm. Dobra, przejedź jeszcze.
By nawet zmieliły koła, prawda?
Przejedź jeszcze, no, w drugą stronę.
Mm. Mm.
Co tu robisz, Antoś? Jak tam jedzie?
Tyle.
No, no, no.
O, trochę skosiło.
No, pokaż tutaj e, w ręce. No, patrzcie, trochę jest skoszone. Mama nam trochę pomogła, ale się skosiło. To w sumie zabawa, nie, Antoś?
No.
Będziesz mógł jeździć i to kosić.
Mm. Mm, mm.
No.
Bum, bum.
O, Justyna już otwiera przyczepę.
Jeszcze nie było nawet wysypywał Jaguar.
Co, nie możesz zamknąć? Weź i to popchnij ten siłownik, Antoś.
Mam. Zamknęło się.
Mhm. I jak tutaj idzie, Antosiu?
Trochę też się znowu. Um,
Wiesz co, możesz taką sobie, taki rządek usypać, tak jak w farmingu i że będziesz po prostu jechał. O właśnie. No, to weź pozbieraj. Tak jakbyś miał, o, rękami. Co jest Justynia? Zabrałaś mu? A, bo ty tu mu ustawiasz, dobra.
nie, to chyba tak powinno.
Patrz, ja myślałem, że ty to byś zrobił tak. Tak. Trochę, trochę tak, trochę tak, wiesz, taki rządek, nie? Ania, kupa.
Dobra, muszę uciekać, bo Justynka chce kupę. Trzymajcie się.
A ja?
No hej, my już wróciliśmy. Słuchajcie, teraz wam powiemy, jaki mamy tutaj plan do zabawy. Czekaj mi się gimbal odwróci. A więc tak. Plan jest taki, że Antoś wziął Rolanda, czyli e, prasa kl- e, klasę, klasa, tą prasę, że będzie nią prasował.
Mhm. A to tak naprawdę nie wciąga.
A tutaj jak widzicie z papieru toaletowego, ten co wszyscy go wykupowali z Biedronki <laughs> i z innych marketów, <laughs> robili zapas.
My też.
Przykroiliśmy go na pół i z niego zrobimy y, balot. W ten sposób, że napchamy tej rzeżuchy do środka, a potem go owiniemy folią, nie?
A to się masz już w środku? A, taki ładny.
Taki masz. No dobra, no to niby, chodź Antoś tak na, na, na niby, że tego wyrzuć, że to
A gdzie jest pusty?
Nie.
już jest taki sprasowany, tak na niby, nie? I teraz wrzuć tego pustego, otwórz tam, Antosiu.
O, Justyna nam wzięła.
Nie.
No, wrzuć tego pustego.
Co pustego?
No tu masz, puść tą, z tą rękę.
Pusta rolka wchodzi tutaj. Pokaż, jak tam wyszło. O, patrzcie, <laughs> nawet pasuje. Czyli niskim, niskim kosztem, słuchajcie, można też zrobić sobie takie baloty w domu.
Przekroiliśmy na pół, nie?
Jeżeli ktoś ma prasę, a nie ma balotu, tak jak my, że jest tylko jeden.
Tak, masz balon.
Dobra, i teraz Antoś niby jedzie tutaj.
Jezus, oj, prasa się odczepiła.
Tak na niby, że... Dobra, Antosiu, teraz wyciągnij tego balota.
No bo za dużo.
Mama, mama tutaj ten.
Pustego, no. Napełnij go y, tą rzeżuchą.
Moi, moi,
Mama tutaj jeszcze folię weźmie.
moi.
Nogi Justynka?
No.
Nie, nie. Ty sobie napełnisz z tego. Mama tutaj zrobi, żeby tak wyglądało bardziej realnie, nie?
No. Tak jest.
A po zapawie się po prostu wyrzuci.
Mama.
To nie będziemy tego jedli?
Nie, <laughs> żartowałam.
Patrzcie. Antoś napełnił już go trochę tą rzeżuchą. Może starszy Antosiu, nie ma co tam pchać na siłę. Faj...
Masz jeszcze jeden, nie?
Patrzcie, jak fajnie to, to wygląda. Mamy jeszcze drugi taki balocik.
Tu biorę tą folię spożywczą, to jest taka przezroczysta.
Zwykła, na, najzwyklejsza folia, patrzcie. I teraz
Jak roladę.
zawijamy. Do środka można dać.
Lali. Roland.
Patrzcie, jaki fajny ten balet z sianem.
I mamy i mamy balot, słuchajcie, rzeżuchowy. Wygląda jak normalnie jak trawiasty. Antoś, weź go teraz włóż jak możesz, jak chcesz.
Czekajcie, jeszcze ja ten, drugą, drugi.
A, to jeszcze drugi zrobimy.
Antoś napełni jeszcze jeden. To czekaj, tutaj damy. Macie jeszcze tam zielony Antek? Gdzieś koło ciebie? Jest?
A m- mnie zielonego tutaj trochę.
No to daj. Tutaj.
Moi.
Co boli? Co boli, Justysiu?
A tutaj tego już nie da rady zgarnąć.
Dobra.
Mhm.
Nie.
Co nie?
A coś.
Antoś, no. Pić.
I jeszcze zrobimy drugi balot.
To jest...
Do, do prasy?
Justynka, nie bierzcie reszty.
Pokaż Antosiu.
Dawaj tak, do naszej
No, bardzo
To?
e, foliarki, tak?
dobrze. Tak. Znaczy owijarka, nie?
Jak się tata to nazywa?
Ale nie mamy owijarki.
O, no ale ja jestem teraz owijarką, no.
To tak na niby, nie? Że tam wiecie. Antoś, weź pokaż tutaj bokiem, jak składasz. Jak to wygląda. No, patrzcie, wygląda super.
To też wygląda.
Nie, nie kłóćcie się, dzieci.
Boże, od kiedy są ciągle w domu ze sobą, to ciągle się kłócą.
Nie kłóćcie się, dzieci.
Dobra, ważne, żeby się nie zabili.
No. Justyna, co ja uciekam z kamerą, to ty do mnie.
Masz, masz ba.
Masz Justyna. Podaj Antosiowi. Antoś, do traktora teraz. Zaczep.
Justynka, owinąć cię?
Nie.
Antka owinąć?
Nie.
Co ty, dwa naraz rzuciłeś, Antoś?
Zrobimy mu dużo.
Jeden.
Patrzcie.
Że jeden byś wyrzucił, a potem drugi.
Nie. Ona nie chce tej... Mówiłaś, żeby Antka.
No to nie strasz się, Janiu.
Skąd ja mogłam wiedzieć, czy...
No dobrze.
A ty wiedziałeś?
Nie owiń, mnie owiń.
Nie, w sumie.
No.
No Justyna się boi czasami takich rzeczy. Ostatnio się sałaty przestraszyła, która wisiała na drzwiach od lodówki. Tak więc, słuchajcie, jest zaczepione.
Mm.
Jedzie. Dobra, wyrzucaj. Mm.
Patrzcie, jak idzie do...
Wyrzucone. Słuchajcie, i jedzie dalej, nie? I to można sobie znowu włożyć. I w ten sposób można naprawdę się superancko bawić. Jeszcze korzystać z pogody, bo jest na razie ładny początek kwietnia.
Mm. Zobaczymy, co będzie później w kwietniu.
O, zobaczymy.
Mm.
Zobaczymy.
Wyrzucać?
Dobra, wyrzucaj.
Mm.
Co się stało, kochanie? Idziesz do mamusi?
Mm.
No, Justyn.
Dwa baloty chociaż.
Chodź, Justysie.
To czym, Antek? Teraz trzeba wziąć na, na przyczepę, co?
I jeszcze trzeci będzie.
Musi prasę.
Antoś, a może teraz tym krokodylkiem byś to załadował?
No właśnie, prasę musi odpiąć.
Tym ładowaczem. Na, na...
Te, te, te w ogóle mniejsze chyba są fajniejsze, no bo nie ten duży się z boulderem się nie zmieści do krokodylka.
Ty nie chcesz plasterka?
No, a ten? Patrzcie, wszedł, wszystko.
Zmieści. Idealnie.
No. I teraz Antoś zawraca, patrzcie.
Poczekaj, co tu się dzieje?
Podjeżdża. Skręca, wyładuje.
Ale przecież przecież z tego można być skup siana.
Ty, patrzcie, zł- faktycznie, z łubianki po truskawkach.
Tam odwinąć?
No.
A uśmiech.
Antoś, ty to masz fajne pomysły.
Proszę uśmiech. Nie bój się, bo...
Dobrze, Antosiu, wyładuj.
A zobacz, patrzcie, to nic nie boli.
Dotknij.
Jeszcze fajnie jakbyśmy mieli takiego tira i niby, że to byłby na przykład naczepa, nie?
Dotknij tylko. Popatrz się, to mama tu zabiera. Popatrz się.
No.
No.
A są... Y...
Wiesz, z czego można by było to zrobić? Z klocków tych duplo i z tej wielkiej zielonej tej podstawki.
A wiesz, że...
Że to niby by była przyczepa i to ten tą łubiankę na to postawić.
Nie ma. Zobacz.
A wiesz, że tata, że, że z Brudera jakbyśmy...
Załaduj jeszcze ten drugi.
Dać Antkowi?
Jeszcze ten drugi załaduj.
Jakbyśmy mieli jakąś naczepę, em, i na przykład do benzyny jest nawet i
Król rzeżuchy. Anioł.
A co ty masz tam za...
i wtedy em, em, e, byśmy mieli naczepę.
Oj.
No, dobra.
Nie znaczy na...
Ładuj do tego.
Justynka, będziesz dzisiaj podlewała kwiatki?
Mm.
Nie? Tutaj będziemy podlewać?
Patrzcie, i Antoś ładuje. Bardzo fajnie.
Chcesz czapeczkę na główkę?
I jeszcze mam inny pomysł.
A krótki rękawek chcesz?
Jaki?
Damy na Joskina.
Chodź.
A, i że to...
Chcesz po krótki rękawek?
Ty.
Idziesz ze mną? No to chodź.
Naprawdę fajnie. I że to na Joskina, nie?
My zaraz przyjdziemy, tak?
I byś musiał podpiąć teraz tego Deutz-Fahra. I tak niby, że jedziesz do siebie na gospodarstwo, nie?
Głośno. Tata, pa!
Pa.
Zaraz przyjdziemy, tak?
Podoba mi się ta zabawa.
No. I patrzcie, to jest ta nasza farma, co ją robiłem, ale odczepiłem, żeby silos, no, żeby się Justyna nie walnęła.
Silos, bo jest niebezpieczny.
Tutaj traktor, przyczepa jest, z wadera. A tutaj podjeżdża.
Mam pomysł, gdzie będziemy wycofywać.
No, to cofaj. Dobra. I co teraz? Jak to wysypać się jeszcze?
Tutaj miałem pomysł, że to wtedy wskoczy tutaj do jaskina
No. Bardzo dobrze. A, jeżeli kiper robisz.
i że ekipę robię.
Krampę kiper. I wysypane. Tadam!
Tata, tutaj trzeba to.
Z łubianki, to daj ja to wyrzucę.
No bo to jest niebezpieczne.
No. Tak więc słuchajcie, od koszenia rzeżuchy, siania, poprzez koszenie, disco, potem zbieranie, prasowanie. Zrobiliśmy szybką akcję i,
Ja dzisiaj moja kolej pierwsza.
i będziemy uciekać.
Co się stało? Jeszcze nie, poczekaj na nią.
Trzymajcie się, cześć!
Antek, pożegnaj się.
Antoś, pożegnaj się.
Pa! Cześć, pa!
No, cześć.
Pa.